No hej, cześć, siemanko. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj długo wyczekiwany odcinek rusznikarzysty o Bullfrogu. Jakie ma statystyki, czy dobry czas zabicia i jeszcze wiele więcej w dzisiejszym odcinku. Bullfrog to odpowiednik Pepe Bizona z Cold War. Ma on 199 milisekund ADS-a, czyli celowania przez przyrządy, co jest wynikiem naprawdę niezłym, jednakże w kategorii pistoletów maszynowych są no bronie o jeszcze lepszym ADS-ie. Time to kill to do 11,5 metra 308 w głowę, w klatę 538 milisekund, w resztę ciała i tułów 615. Powyżej 11,5 metra do 15 metra i 20 cm to po kolei w głowę 462 milisekundy, 692 w chest, w klatę, w resztę 846 milisekund, no i kolejno powyżej tej wartości do 19,5 metra 538, 923 i 1000 milisekund. Powyżej 19,5 metra, 20 metra to jest 615 milisekund w głowę, 1000 w klatę, 1154 w resztę kończyn. Damage to kolejno odpowiednio do wartości metrowych 55, 40, 32 i 29 punktów. W głowę zaznaczam, w klatę 34, 25, 20 i 18, w resztę kończyn i ciała 30, 22, 18 i 16 punktów. No ale cichy, no dobra, pokazałeś nam statystyki. Nie są złe, nie są rewelacyjne, są grywalne, tym bardziej, że ta broń jest bardzo, bardzo przyjemna w użyciu. No to jak ją zbudować, by była jeszcze bardziej użyteczna? No to przechodzę do najlepszego. Tłumik GRU. Tłumienie dźwięku, kontrola odrzutów w pionie, skuteczny zasięg obrażeń, prędkość pocisków, minimalnie gorsza szybkość celowania i stabilność. Stabilność, która tak naprawdę na broniach, na PM-ach to już w ogóle, no nie powinniśmy zwracać uwagi na ten detalik. Jeśli chodzi o lufy, no tutaj sprawa jest na dłuższy wywód, dlatego zostawiam je pod koniec odcinka, a przejdźmy teraz do klasy laserów. Laser, tak naprawdę jedyny opłacalny to jest celownik laserowy 5MW, który najbardziej zwiększa celność strzałów z biodra. Osobiście nie zakładałbym żadnego celownika, a jeśli już, to Microflex LED. Kolby. Najbardziej bym polecał kolbę No Stock, która zwiększa Sprint to Fire, czyli przejście od celowania od biegu do do strzelania o minus 30%. O taką samą wartość zwiększa kolba szkieletowa KGB także, ale ona dodaje jeszcze plus 10 aiming movement speed, czyli no tutaj widzicie prędkość ruchu podczas celowania, prędkość ruchu podczas celowania przez przyrządy, dlatego osobiście z tych dwóch kolb ja bym polecał najbardziej kolbę KGB. Jeśli chodzi o amunicję, ja bym polecał najbardziej 65 nabojowe, ponieważ nie zabierają nam ADS-a, ewentualnie 85 Stanag. Jeszcze szybko wyjaśnię, dlaczego Stanag. Stanag dlatego, że o 10% szybciej celujesz niż z magazynkami szybkimi na tej broni. Chwyty pod lufą tradycyjnie polecam. Jedyny tak naprawdę na większość broni najlepszy chwyt, czyli chwyt specnazu akurat nazwany na tej broni, czyli Field Agent. Jeśli chodzi o lufy, ja bym najbardziej polecał tutaj albo Liberator, która przyspiesza naszą broń, jeżeli chodzi o celowanie przez przyrządy o aż 25%, dodatkowo zwiększa szybkość pocisków o 100%, lufę gwintowaną, która zwiększa zasięg o 25%, albo wzmocnioną VDV 6,7 cala, która zwiększa nam zasięg o 18%, natomiast przyspiesza dodatkowo pociski o punktów 80. No i tak wygląda mój finalny Bullfrog. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że nieco wiecie, dowiedzieliście się więcej o tej broni, o różnych dodatkach, co się opłaca, co brać, czego nie. Oczywiście możecie publikować na Discordzie, na Rusznikarzyście własne zestawy, z jakim Bullfrogiem Wam się najlepiej gra. Do następnego i cześć!